Cześć. To jeden z ostatnich filmów, na którym widać taki prawy narożnik, prawą połowę tego akwarium. Coś było nie tak od początku. To akwarium ma około 6 miesięcy. Plan trochę nie wyszedł, ponieważ specjalnie na tylną szybę nie naklejałem żadnego tła, żadnej folii, bo plan był taki, żeby rośliny stworzyły to tło, żeby to po prostu zarosło. I tak jak lewa strona no w miarę wyszła, to nie jest to, co chciałem, więc też będzie do zmiany, ale w miarę wyszła i ta kryptokoryna fajnie zarosła, tak prawa strona no nie do końca mi się podoba. Ta nadwódka to roślina ładna, to roślina łatwa, wszystko jest ok, tylko że zbyt dosłownie wzięła do siebie swoją nazwę i wyszła nad wodę, a tym samym zaniedbując liście podwodne. No poszła na łatwiznę, wiadomo, lepszy dostęp do światła, lepszy dostęp do CO2, no i po prostu liście podwodne zaczęła odrzucać. No nie wyglądało to ładnie, robiło się jakoś tak pusto i ta ściana za akwarium ciągle była widoczna. Także pewnie prędzej czy później i tak po prostu tam nakleję czarne tło, ale jeszcze poeksperymentuję. Jeszcze postanowiłem zmienić, zawalczyć, zmienić prawą część, prawą połowę akwarium. Zobaczcie, co z tego wyjdzie. No tutaj, tak jak widzicie, <clears throat> no co, muszę zacząć od pozbycia się tej nadwódki, więc ją tam trochę ciachniemy. Nie chcę popełniać jednego z większych, czy z jednego z największych błędów akwarystycznych, czyli jedna z podstawowych zasad: nie grzeb w podłożu. Chcesz mieć spokój, nie grzeb w podłożu, nie szukaj kłopotów. W związku z tym, zobaczcie, jakie ładne te pędy. W związku z tym postanowiłem tutaj wyciąć tą nadwódkę. Nie tyle właśnie wyrwać ją, co wyciąć. Wyciąć tak no, po kolei, jak tutaj wycinam, ale oczywiście wyciąć przy samym podłożu, przy samym dnie, tak żeby powiedzmy ograniczyć jej szansę na odrośnięcie po prostu, nie? No bo zawsze gdzieś tam jakaś tam szansa jest, jeżeli korzenie, a są zdrowe korzenie, bo roślina rosła ładnie, jeżeli korzenie zostaną, zawsze istnieje szansa, że gdzieś tam kawałek łodygi też nie został przycięty, bo tutaj dokładnie aż tak tego nie zrobię. Akwarium ma 60 cm wysokości, więc no nie zrobię tego dokładnie, ale postaram się jak najbardziej dokładnie to zrobić, więc wyjmę też ten korzeń, żeby go też trochę inaczej ustawić. On już tonie samoistnie, już jest tak nasiąknięty wodą, że nie trzeba go niczym obciążać, więc przy okazji pozbędziemy się kamienia, który pod nim był, żeby go dociążyć, żeby on nie wypływał. On jest taki obrośnięty cały buckami i ten korzeń podoba mi się jako no tak chyba najładniejszy element tej prawej części akwarium, tej remontowanej części akwarium. Czyli tutaj wycinam ile się da tą nadwódkę, po kolei wszystkie te pędy. Na wszelki wypadek tam na środku jeszcze mam małą sadzonkę tej rośliny. Zostawię ją sobie. Może jakiś pomysł inny jednak mi przyjdzie do głowy, jeśli nie wyjdzie ten remont, który planuję tej prawej strony. To nie chciałbym później znowuż gdzieś, nie wiadomo, szukać tej rośliny, więc zostawię ją sobie na wszelki wypadek, żeby móc gdzieś jeszcze coś z nią pokombinować. Zobaczymy, czy będzie taka potrzeba. No mam nadzieję, że nie, ponieważ to, co planuję zrobić tutaj, no w ogóle różni się całkowicie od tego, co było i no i nie ma tu miejsca już na tą roślinę, na nadwódkę w tym, nazwijmy to, nowym pomyśle. Całkiem łyso już się robi w tym prawym narożniku. Oczywiście anubias zostaje, bucki tutaj te z przodu w prawym narożniku zostają również, bo akurat te elementy moim zdaniem są fajne, te elementy mi się podobają, nie znudziły mi się, o może w ten sposób powiem. I tu widzicie na środku ta roślina, która, ja nie wiem co to jest, pewnie któraś rotala, ale nie mam pojęcia. Google też mi tam niewiele podpowiada w tym zakresie, bo wyników wyszukiwań jest tyle, że i tak nic nie wiem. Mały, zdechły, taki ledwo żywy pędzik dostałem kiedyś, jak tam mi przysłali rośliny. Wsadziłem go bez większych nadziei, no i zaczął rosnąć. Zobaczcie, jak ładnie roślinka się zrobiła, roślinka wyrosła. <clears throat> No i tutaj już jest łyso, już jest pusto i sypiemy. Co sypiemy? No sypiemy podłoże najpierw tetry. Kiedyś wrzuciłem filmik na temat tego podłoża. Zostało mi go jeszcze trochę, więc wsypiemy go. Wsypiemy je. Ono powinno być przykryte żwirem. No i tak też zrobimy. Przykryjemy je żwirem. Tak właśnie jak teraz widzicie. I w to miejsce, czyli ten tak naprawdę tylny prawy narożnik tutaj. Ogólnie po lewej stronie akwarium podłoże jest dużo, dużo wyższe, bo ma jakieś, no w granicach nawet 8 centymetrów. Prawa strona to był taki spad w kierunku właśnie na prawo. Prawa strona była znacznie, znacznie cieniej wyłożona tym podłożem, tym żwirem. Więc tutaj jest na to miejsce, można to trochę tam jakoś rozgarnąć, wyrównać, bo nie planuję tu żadnych górek, dołków i tak dalej, więc dosypujemy miskę tego podłoża tetry plus 3 miski, myślę, że wystarczy żwiru. To jest zwykły żwir rzeczny. Korzeń już włożony z powrotem, ustawiony trochę inaczej. Tam już ten jest trochę wyżej też na tym żwirze. Ten żwir już tam leży. No i co? Trzeba będzie powoli brać się za sadzenie tych roślin. No i co tu będzie w tym miejscu, w tym pustym miejscu po prawej? No co tam będzie? Jak to u mnie? Rośliny proste, ale moim zdaniem plastyczne. Proszę bardzo, to jest ludwigia. Ludwigia pochodzi, to są no, szczyty roślin, to nie są sadzonki, to są szczyty bez korzeni. Tutaj są w kolorze zielonym, ale mam jeszcze w kolorze pięknie wybarwionym, w kolorze czerwonym. To jest roślina z tego samego akwarium. Po prostu od kolegi, szczyty pocięte. Jedna była lepiej doświetlona, inna była gorzej doświetlona i stąd różnica w kolorze. Tutaj już są powsadzane, widok z góry. Ludwigia jest o tyle fajną rośliną, że jest rośliną prostą, ale jednocześnie moim zdaniem dość wdzięczną, jeśli chodzi o jej możliwości, dlatego że może to być roślina zarówno zielona, jak i jakoś tam lekko różowa poprzez wszelkie odcienie różu do intensywnej czerwieni, do jakiegoś takiego bordowego koloru. Tutaj jest troszkę woda zamulona, no wiadomo, grzebanie no, ma swoje prawa, ale tu po kilku godzinach wygląda coraz lepiej, czyli te rośliny zapełniły, tak no, wydaje mi się, zapełniły ten prawy narożnik. Oczywiście nadal jest łyso, nadal ta ściana wygląda beznadziejnie za akwarium, ale ludwigia to roślina dość szybko rosnąca. Ja ją tutaj trochę nakarmię, dam jej, światło ma chyba w miarę odpowiednie, dam jej trochę jedzenia, nie będzie głodować, jak to <laughs> większość roślin w moim akwarium zwykle, nie będzie głodować, więc mam nadzieję, że ten narożnik zarośnie. No i teraz co? Cierpliwość. Jedna z cech dobrego akwarysty, czyli cierpliwość, oczekiwanie na zmiany, na efekt zmian. Wygląda to tak z nieco innego ujęcia, wygląda to w ten sposób, więc gdyby się ten plan udał, tej Ludwigi trochę tutaj jest. To było około, nie wiem, 10, może 12 tych sadzonek. Jeżeli one zaczną rosnąć, jeżeli zaczną się fajnie rozrastać, to moim zdaniem ten narożnik może wyglądać ciekawie, zwłaszcza że część na pewno będzie wybarwiona inaczej, ponieważ jest mniej doświetlona niż te, które są bezpośrednio pod lampą. I nie mam zamiaru tego zmieniać. Niech sobie właśnie te kolory będą różne tutaj w tej części akwarium. Niekoniecznie tu musi być czerwono i niekoniecznie musi być zielono. Zielony jest anubias, który bardzo rzuca się w oczy. Więc teraz tak naprawdę czas, cierpliwość. A tu jeden uciekinier. Okazało się, że po dwóch nocach sadzonka uciekła. To już nie będę jej wsadzał. Tutaj jest widok ogólny akwarium po upływie, na trzeci dzień po remoncie, nazwijmy to. Wygląda to jak na jeszcze ten taki <clears throat> nie do końca końcowy efekt. Całkiem chyba ok.